Pozdro! Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Bobuś i niezmiernie mi was miło wszystkich przywitać na kolejnym odcinku, na którym będziemy robić niesamowite rzeczy. A po pierwsze, słuchajcie, nie wiem czy pamiętacie, ale miałem tutaj bardzo dużo jajek i ten normalnie, ten, ten, ten najgorszy przyszedł tutaj, albo nie wiem jak on to w sumie zrobił, ale po prostu wziął i mi zabrał jajka. Wprawdzie no te jajka troszeczkę pochodziły z kradzieży, bo mu wyzbierałem z tych kurczaków, ale nieważne.
Bo, bo to ja, ziomek z Minecrafta znany, mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany.
Co ty tam se mówisz, sąsiedzie?
Wow, dawaj Elvis ze mną.
Ło!
Bo, bo to ziomek z
Słuchaj, dawaj moje
Ziomek z Minecrafta
Minecrafta
jajka!
znany, mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany.
znany i wtedy Herobrine. Albo nie będę mówił, bo mnie jeszcze trafi.
Nie, oni, oni są po prostu jacyś walnięci moim zdaniem, ale powiem...
Dobra, Elviso, teraz twoja kolej. Teraz twoja kolej.
Okej. Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany i mam nadzieję...
Herobrine nam nigdy nie podskoczy. A! O
Co?
O, wiesz co?
kurde.
Ło, chłopa strzelił!
Lepiej nic nie mów, lepiej nic nie mów.
Ej, dobra, ale słuchajcie, Aberka tutaj przyszedł, zabrał mi normalnie część farmy, w sensie wyzbierał sobie wszystkie plony, no to ja sobie pomyślałem, skoro on mi to zabrał, no to ja poszedłem i jajka zabrał, zabrałem i chciałem kurczaki mieć, więc Aberka, w tym momencie oddawaj moje jajka.
Kopiemy diamenty, robimy to, co chcemy.
Aberka, nie denerwuj mnie.
Nawijamy traczek, bo Herobrine to fraj.
O Boże, co za człowiek!
O kurde, no co jest?
Abra!
Jak coś, to wam też przypominam o tym, żebyście...
Czemu on mnie strzela? Co?
Co się tam dzieje? Słuchać, nie przeszkadzać mi, bo tu odcinek nagrywam.
Tak, dobrze, po... tak, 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 no.
No, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować ten kanał, zostawiajcie łapeczki i pamiętajcie o darmowej dostawie, która już będzie od soboty, prawda, Aberka?
Cio, Elvis, no. E, tak, dwudziestego trzeciego czwartego maja, darmowa dostawa z kodem Dzień Dziecka, więcej informacji w opisie. Na każdą kwotę, darmowa dostawa na każdy produkt i będzie nowy wzór z Bobo.
I co będzie nowe? Wow! Elegancki nowy wzór, więc polecam bardzo gorąco.
Znaczy, tak, no i on, on, on jest elegancki akurat.
Mm, tak. Elegancki, ale na tą chwilę, Aberka, e, jajeczka mi oddajesz.
No elegancko. Za co niby?
No chłopie, oddajesz mi jajeczka, ponieważ...
Panowie, ale bez kłótni mi tutaj.
Mogę ci oddać te sadzonki, bo... O, o, no, nie, nie strzelaj.
Co?
Bo i tak nie mogę ich użyć przecież.
Ło.
A, bo to może wytłumaczysz o, te, o, ty, o tych zasadach.
Dobra, obs... Właśnie, bo może nie wiecie, ale czytaliśmy tam takie na Aberki odcinku, na takie dziwne tabliczki, jak nie oglądaliście, to wejdźcie. Yy, przeczytaliśmy tam takie rzeczy, że ja mogę zajmować się tylko i wyłącznie ścinanie drzewa, a Berka może się zajmować tylko i wyłącznie... Czym ty możesz?
Kobel.
Kobel, możesz kopać kobla, a Elvis to lamus, więc y, Herobrine dał, dał mu jeszcze czas, żeby, żeby sobie po prostu więcej, więcej czasu zdobył i więcej itemków.
Mogę wszystko!
No, ale jak za to, że ja nie mogę kobla robić, to w takim razie nie mam już tego generatora.
Tak, zniszczyliśmy ci generator i, i, a ja na przykład nie mogę drewna.
No, a tobie zniszczyliśmy sadzonki drewna.
<laughs> Nie ma tak łatwo.
Tak, nie mogę drewna mieć.
Więc teraz, panie sąsiedzie, chciałbym od ciebie kupić troszeczkę jajuszków, bo ja muszę mieć jajuszki.
Ja mam trzy staki jajek i słyszałem, że ty wszedłeś na moją wyspę i mi ukradłeś jajka.
A ja słyszałem, że ty wszedłeś na moją i ukradłeś mi chlebki, jedzonko i co?
Tak słyszałem. O jakim chlebie ty w ogóle mówisz?
Ej, Bobo.
No, zbieranie tej pszenicy.
Bobo.
Co?
Człowieku, czy ty widzisz, żebym w ogóle miał chleb?
Łap.
Poczekaj, Aberka, na chwilę, bo tu coś przyszło do mnie, tak?
Stary, łap. Mam dla ciebie towar.
Co?
Na elegancko, z moją delegacją.
Ty, chłop przychodzi i dał mi jednego kobla. Ale nie no, przyda mi się, dziękuję Elwisku.
Proszę bardzo, pięć euro proszę.
Dziękuję oczywiście. No dobra, mogę ci dać jedną półpłytkę, proszę, o,
Z chęcią, o
No, ty,
elegancko.
dziękuję.
Dobra, a teraz Aberka tak szczerze.
nóżka, nóżka tupie, główka się kręci.
Dobra, Aberka.
Bo, bo to ja, ziomeczek z Minecrafta znany.
Ty, panie Herobrine, w ogóle ja mam taką prośbę.
Uhuhuhuhu.
Mogę wejść do Aberki na wyspę, jeśli mogę wejść do Aberki na wyspę.
Ale, ale,
O.
Za co?
ale to nie ja, ale to nie ja prosiłem, tylko
To
Za co?
Bobo. Dobra, Herobrine, ogarnij.
jeśli mogę wejść na wyspę, to niech strzeli któregoś z nich prąd. Znaczy ten nie prąd, tylko piorun jeszcze raz. <laughs> I będziesz...
Błagam nie.
Nie, pro, proszę, prosimy, prosimy, nie, <laughs> prosimy.
Nie mogę wejść? Prosimy, jeśli mogę wejść na tamtą wyspę, niech strze...
Nie, nie pozwalaj mu. Nie,
Jezu!
Wow!
o Jezus, no.
Dobra, mogę wchodzić elegancko. Dziękuję panie Herobrine, buziaki dla pana.
Ej, ale to jest dla mnie niesamowite, że on nam zakazuje wchodzić na wyspę, ale kiedy robimy coś, do czego on nas jakby zmusza, czyli do handlowania, o czym pisał na tabliczkach, to wtedy jest skłonny nam pozwolić jakby, wiesz, się ziomkować.
Czemu? No? Tak. Mhm, dlatego Aberka, mam do ciebie prośbę.
Serio.
Co ty chcesz za te jajuszka?
Wolność.
Jaką wolność? Ale ja ci nie mogę dać wolności.
No ja nie chcę być na tej wyspie.
Ale ja ci tego nie mogę zagwarantować.
Ale nie chcę być na tej wyspie.
W ogóle tutaj patrz, przyspieszę ci farmę.
No!
O patrz, przyspieszyłem ci farmę. No, ale ja ci nie mogę tego zagwarantować. Ja ci mogę dać na przykład drewno, którego nie masz.
Dobra, dobra, ho na dół, ho na dół, ho na dół, ho na dół, ho na dół.
O.
No. O, kolejne jajko.
Mam trzy staki jajek, a tu się...
Ty, problem mam.
Oddawaj jajo.
Poczekaj.
Widziałem, że
Jak stąd
Oddawaj jajo.
ukradł, oj.
wyjść?
No jesteś w więzieniu.
Poczekajcie, mam problem.
Zostaw, jesteś w więzieniu.
Poczekaj, już wychodzę.
Nie, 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 nie,
O, elegancko.
Nie.
nie.
No,
A brak
Oddawaj jajo i
<laughs> mam jajko.
miecie, wiesz?
odszkodowanie.
Co?
Oddawaj jajko.
Nie mam jajka. Nie, już ci daję, proszę, już ci daję. Rzuciłem ci jajko, twoje jajko, drugie gdzieś zgubiłeś.
O, kolejna kura, super.
<laughs> Co?
E, dobrze, wobec tego...
Za pierwszym razem? No.
To wobec tego ja mam tak, trzy staki jajek.
Mhm.
Eee, pff, Elviso, ty jesteś księgowym, co ja mogę za to chcieć? Przede wszystkim chyba drewno, bo co ty masz?
Drewno.
Drewno i, i nasiona, tak?
Tak, i no jedzonko.
Tak.
I ma jeszcze mnóstwo jedzonka, więc wiesz, przydałoby się jakieś jedzonko.
Dobra, jedzonko to mam, bo przecież mu zajumałem, nie?
Tylko wiesz, też normalne, cy, normalne
E, znaczy, e, pożyczyłem.
Pożyczyłeś.
liczby po prostu dawaj.
E, dobrze, no to Elviso, e, idź do jego skrzynki, czy skrzy-, bo on na dole też ma chyba skrzynki, no nie?
Bo...
Tak, tak, tak. No.
E, I zobacz, ile on ma we wszystkich skrzynkach łącznie całego drewna
Ty! To nie będzie, to są
Spoko.
i wszystkich desek. Idź
chyba jakieś żarty.
Okej.
zobacz, idź zobacz.
Siemka, Bobo!
E, panie Elviso, co pan tutaj robi?
Eluwina!
Proszę się zatrzymać.
I mam do ciebie takie pytanko, byczku.
E, to jest mój wysłannik.
Proszę się zatrzymać. Co pan tu będzie próbować robić?
Dobra, ale nie bij mnie. Słuchaj. E, widziałeś, co jest na wyspie Agentixa?
Co jest na wyspie Agentixa?
E, świnka, widziałeś ją?
Świnkę? Dobra, to ja pójdę.
No zobacz.
A która to jest wyspa Agentixa?
Tak, ta kwadratowa, wiesz, ta, która jest tam, widzisz?
Ale która, bo tu wszystkie są kwadratowe.
Ta, ta.
Ta, dobra, i co tam jest? Świnka, mówisz?
Tak, świnka, pod ziemią jest, tam sobie blok rozkop, nie?
Tak, dobra, to ja patrzę na tą świnkę. Tak, ja tutaj patrzę, ja tu patrzę. No ciebie, ale...
Ty myślisz, że jestem ślepy? Co ty tu robisz?
Eee, ja wcale tak nie myślę!
Kradziej, normalnie najgorszy, uciekaj mi stąd!
Ja wcale nie myślę, nie! Dobra!
No i co?
Eee,
Tu mi
Stary, nie ma drewna.
dobra, ile tego, ile tego, ile tego, no?
podgląda.
Nie widziałem jeszcze, czekaj. Ej, Bobo!
Co nie wiedziałeś? Aberka, jak się dogadujemy?
A widziałeś tą... A widziałeś tą krówkę?
Proszę tutaj... Co?
Widziałeś tą krówkę na wyspie Maciocha?
Ale jaką krówkę masz? Dobra, idę zobaczyć krówkę. Serio, tutaj ktoś ma krówkę?
Dawaj, Elviso, dawaj, Elviso!
Co wy dajecie?
Ko...
Ktoś tu ma krówkę?
Na dole, na dole też ma skrzynkę, na dole też ma
Poczekajcie, może to jest gdzieś tutaj tak...
Dobra.
skrzynki.
O nie, tutaj nie ma. Co oni tam w ogóle gadali? Ale nieważne. Gdzie jest ta krówka? Ja chciałbym zobaczyć krówkę, bo może tutaj jakąś mają
E, dawaj, dawaj!
No, chyba mam.
ogarnięte jakieś rzeczy. Może ona tutaj za tym drzewem jest.
Ale nie kradnij, tylko się
Poczekajcie.
Nie
dowiedz,
Muszę wzi- Co?
kradnę.
ile tego jest!
Ja słyszałem o jakiejś krat... Oni coś tam kombinują.
Eee!
Dobra, uciekam szybko, wracam tam, wracam. Co ty, Elvis, tam robiłeś?
Ma tak, ma tak drewna.
Co ty tam, Elvis, robiłeś?
E, co, d- dobra, ile desek, e, drewna, ile wszystkiego?
Co?
Desek ma około
Patyków nawet.
Oni mi tutaj podglądali do tego, o nie!
szesnastu, a tych pni ma około staka, więc to jest dużo.
O nie!
Czyli ma stak drewna, tak?
Dobra, musimy tutaj cyk, ukradli mi coś tam chyba nie byli.
Tak, stak. Sporo.
A miał jakąkolwiek kurę albo jajko?
Co to ma być?
Nie, nie widziałem, ale sprawdzę jeszcze.
Co to ma być?
Ej,
Co
Ej, Bobo, masz jakieś
Bobo!
sprawdzisz? Nie ma już tu przychodzenia!
jajka albo kury?
Nie pozwalać!
Ma jajka, masz, masz dwa takie jajek, stary!
Proszę tu nie przychodzić!
Kurde, bo jakby nie miał, to bym wziął, wiesz, zaporową cenę. Dobra, Bobo, mogę ci sprzedać stak jajek.
No, na pewno, żebym ja cię tam zapór nie wziął, no.
E, stak jajek za stak drewna.
Nie, no chłopie, to nie ma szans, za dużo.
Opłaca się, myślę, no opłaca się, pewnie, że tak.
No ale nie ma szans, bo ja nawet mam ledwo co...
No, ma, patrz, jakbyś ściął te trzy drzewa teraz, to byś miał pół staka.
Chłopie! No dobra, ale ja nie mam całego staka, tylko troszeczkę mi brakuje.
Ile ci brakuje, pokaż.
No nie patrz, nie, weź tego kretyna, bo on mi normalnie na nerwy działa.
Dobra! Dobra, spokojnie, nie bijemy się
<laughs>
No idź stąd mi!
dzisiaj.
Dobra, e, słuchaj, mam do ciebie prośbę. E, <laughs> wcale nie mam staka.
No.
E, no to ile byś chciał, tak panie sąsiedzie, troszeczkę mniej?
Dobra.
Myślę, że pustaka.
E, e, pół staka za stak jajek.
Pohandlujmy się. Pół staka, czyli jak dobra, to dam ci staka drewna, to chcę dwa staki jajek.
E, Okej, pasuje mi to.
Dobra, bo <laughs> jakimś cudem nagle stak znalazłem.
Ja mogę troszkę?
Dobra, proszę.
Dobra.
I... E, ło, dziękuję, Aberka!
Okej, okej. Elviso, prowizja dla ciebie.
Tak, prowizję
Proszę.
Dziękuję.
poproszę.
A mam do was, chłopaki...
Ej, ale deal, mi to pasuje, sześćdziesiąt logów mam.
Ho,
No, ale mi też to pasuje, bo dzięki temu będę miał kurczaki i będzie elegancko, bo Bobuś z kurczakami...
Bardzo byłoby przykro, gdyby te kurczaki nie wiadomo dlaczego zniknęły.
No. No idź mi stąd!
Jezu, nie!
No i elo, stawia mi tu jakieś rzeczy, chłopie.
O no, moje cztery... O nie, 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 nie.
Co?
Zabiłeś mojego pośrednika, który miał cztery klocki drewna w swoim ekwipunku, więc poproszę je z powrotem.
To był zamach na moje życie.
Nie, bo no, no to przychodzi i mnie bije, no weź tego
Oddawaj to drewno!
Potrzebuję z powrotem moich czterech klocków drewna.
człowieka ode mnie, bo mi normalnie na nerwy działa.
Pomocy!
Cztery
Nie!
On trzymał mój...
klocki drewna, dobra, ale to są deski czy, czy te, czy...
On trzymał mój hajs. Drewna, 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 drewna.
Czy to?
Tak.
Tak.
Dobra, to proszę bardzo. Pewnie mnie oszukałeś teraz, aż sprawdzę, czy mnie tutaj...
Nieprawda.
No nie, zobacz.
A dobra, masz rację. Dobra, to w takim razie mam do was pytanko. Pomożecie mi zrobić teraz tą farmę dla kurczaków?
Ja nie mam jak tam wejść nawet.
Ale to panie Herobrine, jeśli możemy tutaj wejść, to niech pan nie strzela żadnymi pioru...
Spróbuj. Aha,
Ty,
A.
haha.
to jednak chyba nie możesz wejść.
A, a mogę na krawędzi by ci coś stawiać. Chyba że to nie tu.
Dobra, okej, ale to chciałbyśmy tam na dole to zrobić. Dobra, to Aberka, podejdź w takim razie do tych moich drzew i stawiaj niż te drzewa w takim razie. Może się...
Nie mogę, mam zakaz.
Ale może u mnie na wyspie można, a my będziemy teraz tutaj brać resztę
Dobra.
To ci pomogę zaraz.
rzeczy, które...
Nie, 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 nie!
Co?
Nie!
Nie
I żeby
Wolno piorun!
możesz?
on nie po-, że, nie mogę, ale żeby on nie podpalił drzewa, stary.
O nie, dobra, e, ty Elvisek, masz siekierkę, Bi- rób te drewna, rób te drewna, ścinaj te drewna, bo jest
Mogę was, ej, mogę was wspierać tutaj.
Spoczko.
potrzebne bardzo dużo drewna. Ty, ale panie Herobrine, ja dam teraz panu do wpłatomatu, na przykład dam panu jedno zgniłe mięsko i może teraz pozwoli ci wejść, poczekajcie, wrzucimy tam. Panie Herobrine, proszę bardzo, oto dar dla...
Człowieku, on mnie tra-, on
Co?
Po raz kolejny!
mnie trafił.
Ty, to
Trzy
On mnie...
może...
razy z rzędu!
Ale to jak panie Herobrine, jak Aberka...
Stary, bo ty go obrażasz jakimś zgniłym mięsem.
Chyba nie możesz tam wchodzić. Dobra, to słuchaj, to w takim razie musisz tam poczekać, a my tutaj się z Elwiskiem tym zajmiemy.
El-, El-, Elvis, daj drewno.
To... To mam taką sprawę, dobra, tutaj elegancko zrobimy sobie...
Au! A! Co?
Co wy tam robicie?
Ale, ale jak on to wy-, jak on to zauważył?
Co? Ale co wy robiliście?
No bo Elvis to z-, chciał mi oddać twoje ukradzie-, od ciebie ukradzione drewno i...
Ja ci dam, lamusie! Uciekaj mi tam na dół, będzie mi tu jakiś krat. A ty oddaj mi to drewienko, które wykopałeś.
Tak jest, tak jest, tylko mnie nie bij, błagam.
O. Dobra, nie, no ciebie nie będę bił, tylko jak coś to masz, proszę bardzo, to sobie możesz zachować, to już jest twoje.
Dzięki, ziomek. O, dziękuję. Dziękuję, kolego.
No, ale weź to zetnij do końca, bo taki patyk brzydki stoi, ale serio, co za w ogóle chłopy, przychodzą i tu chcą mi kraść.
Już ci dam.
Poczekajcie, i mam w ogóle pytanie, y, Elvisek, da się zrobić dywanik na tym y, skyblocku, czy nie?
Tak jest. Wiesz co? Dałoby się tylko, o, tylko obecnie, no niestety, nie ma tu ani jednej owieczki, więc tak troszkę lipa z tym.
Ale mam pięć nici, to poczekaj, to się, no...
Pięć dzieci? Daj nicie.
O, da się zrobić. Jak się robi dywan z wełny?
Potrzebujesz, o ile się nie mylę, dwóch.
Dwóch?
Tak, dwie sztuki wełny.
Dobra, to w takim razie będę musiał jeszcze pozbierać. Dobra, a ja tam pójdę w ogóle, chodź, mogę ci coś pokazać fajnego.
O co chodzi?
Chodź tutaj, tylko tu weź nasionko, poczekaj, bo tu mam kurczaczka w ogóle.
Wow!
O, cyk, nasionko.
Okej, to biorę jedno.
O, i tu jest już jeden kurczaczek.
Ty masz kurczaka?
No, jednego na razie, ale zaraz będzie więcej. I teraz odsuń się, bo tutaj będę stawiać, o, patrz, ładną zagrodę elega...
Mhm.
Nie!
Nie!
Poczekaj, znowu trzeba z nim tam do środka, dawaj.
Zamykam drzwi.
Ja nie mam drzwi jeszcze, bo chciałem z dywaniku zrobić drzwi. Ale to w takim razie dobra, stawiamy tutaj, o, i zostaniesz tam, Elvisek.
Oj nie, Bobo, błagam, wypuść mnie.
<laughs> Nie no, śmieję się, zaraz cię wypuścimy, tylko poczekaj. Weź się wykop i, i chodź tutaj elegancko, w ogóle tutaj...
Dobra, tylko wiesz co? Mam siekierkę, więc już wychodzę.
Dobra, i chodź, wychodź i teraz wezmę więcej tych jajuszek, które mi tutaj wszystkie zostały.
Ej, ale ty masz kurczaka, byku, naprawdę masz kurczaka.
No, tylko będę miał jeszcze więcej kurczaków, patrz teraz, tylko...
Tylko takie pytanko, czy Abra o tym wie?
No.
Co, abra?
Czy Abra o tym może wie, że, że masz kurczaka?
No przecież handlowałem jajka z nim.
A myślałem, że to jest takie tutaj bardziej nielegalne.
Czemu nielegalne?
Myślałem, że tylko on może mieć kurczaki.
Nie, on nie...
To się pomyliłem.
Znaczy ja też mogę mieć chyba kurczaki, nieważne.
Dobra.
O nie, tylko na razie jeden kurczak z jednego staka.
A mogę parę jajuszek?
Ale dobra, na razie mamy dwa kurczaki, więc jest dobrze.
Może mi się uda.
Poczekaj. Jest!
Jeju!
Jest! Ile się ich zrobiło?
Ile ty ich tu masz? Co jest?
Co jest, chłopie?
Masz coraz więcej niż Abra.
Ty, ile się ich zrobiło z jednego staka? Weź tu przelicz.
Czekaj. Dobra, tylko potrzebuję tam wejść.
Łocie panie! Ile tego się tu zrobiło?
Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem!
Raz.
Osiem!
Osiem z jednego, czyli, czyli co drugi to był udany.
Co jest?
Dobra, uważaj, cyk.
Ale masz farta.
I teraz patrz na to. Tutaj ile będzie?
Wiesz, co ja myślę?
Dwa, trzy, trzy tylko. Ale to taki tak ci powiem dobrze jest. I dobra, i ostatni stak wykorzystujemy.
Tak.
Dwa, trzy, cztery.
Ja cię! Mam jajko.
Elegancko. Ej, i teraz wezmę nasionka. Ile tylko tych nasionek mam i pójdziemy...
Babo, a wiesz, co ja myślę?
No?
Tak.
Co ty myślisz?
Tak.
Co?
<laughs> Tak.
Ale co?
Tak.
A, dobra, to ty jakiś pijany jesteś. Dobra, to poczekajcie, zrobimy tutaj elegancko im, e, nakarmimy wszystkie te kurczaczki, żeby tutaj one oczywiście coraz większe były i coraz miały większe skrzydełka, bo dobry kurczak to duży kurczak. Znaczy tak mi się wydaje ogólnie.
Tak, musi być dużo mięska w sobie.
O, patrz, jak coś to też masz na nasionka i możesz tutaj je karmić i zrobimy...
O, proszę. Ale czemu ty masz tego aż tyle, ziomek?
Czego?
Nasionek, stary.
No my przecież tutaj z Aberką jesteśmy już dłuższy czas.
No wiem, no ale ziomek, szanujmy się, ty masz tego w opór.
No ale to źle, chłopie, dzięki temu będzie więcej kurek, a więcej kurek to będzie...
No źle dla mnie, bo ja mam mniej.
No to, no to możesz sobie zachować jeden stak z tego.
O, dziękuję, kolego.
Jeśli tylko chcesz, proszę bardzo. Ło, i są dwa, dwa duże kurczaki, patrz.
To co? Mopsik robimy?
Teraz będą malutki znowu.
Kozak.
Elegancko. Dobra, karmimy je.
Ile kurczaków.
Elegancko. Jakich ptaków? Kurczaczków! Kurczaczek to jest najlepszy e, k- kurczaczek normalnie z chowu.
Ale to jest tak cały czas, nie?
O, patrz w ogóle jak one już rosną, coraz większe są.
No.
Pytanie, kiedy one wyrosną, czy nie wyrosną?
Znaczy, czy wyrosną, to jest pytanie.
Ty, a jak to właśnie działa, żeby one tutaj tak szybko wyrosły?
Musisz im dać tego mnóstwo, tych nasionek, wiesz, mnóstwo.
No ale one bardzo już dużo tego zeżarły tutaj.
Wiem, ale to chodzi o kilka staków, wiesz, naprawdę.
Ile?
To jest chory mechanizm, kilka staków nawet.
Dobra, to w takim razie poczekaj, wykorzystam cały ten stak do końca. Mam nadzieję, że chociaż jeden jakiś większy się zrobi.
Na jednego tam się targetuj, nie?
No, dawaj na jednego, bez przerwy będziemy temu...
To już nie ma nasionek.
A, nie masz już? Okej, dobra, to poczekaj, to będę tutaj używać... Dobra, ale... Ło, teraz się pojawił kolejny! Są dwa duże kolejne, więc tutaj cyk, elegancko serduszka.
Ja cię!
Dobra, i chodź teraz wychodzimy stąd i za chwilę ci tutaj dam...
Tylko teraz jak?
Tutaj chodź tędy elegancko.
Czekaj, ja mam siekierkę. Dobra, uwaga!
Dobra, okej.
Szybko zamykaj i elegancko mamy tutaj kurczaczki, zobaczcie, ile ich będą.
Okej, udało się.
Będą już na live'iki, więc się oczywiście cieszcie.
Kurciaczki.
I są tutaj, jak też możecie zauważyć, name tagi w tym miejscu, więc będą mogły pójść dla, no, dla was na, na live.
Sąsiedzie, a będzie grill?
Więc jak coś, to wpadajcie na live codziennie o godzinie trzynastej trzydzieści pięć. A ty, panie sąsiedzie, co ty robiłeś?
Um,
Bobolamus. Kto to
Zrzuciłeś mnie.
co to jest?
napisał?
O!
Ej, kto to napisał? Ty to pisałeś?
Nie ja.
To nie był Abra, to był ten, święty
Nie.
Dobra, już myślałem, że to Aberka.
Mikołaj, tam przyleciał.
Jak wiecie, kto to napisał, to napiszcie w komentarzu, bo może to serio był Aberka.
Ja ciebie też zrzucę.
Kogo?
Przez ciebie straciłem kobla.
Mnie? No nie, to sobie tam weźmiesz, ale dobra, to w ramach przeprosin, Aberka, proszę bardzo, to jest dla ciebie wszystkie drewno, które posiadam, proszę bardzo, w
Nie, nie wierzę w tej pano, nie wierzę w tej pano.
O proszę.
ramach przeprosin.
<laughs> Dzięki sąsiad.
Może być? Ale to może być w
Powodzi się.
No proszę sąsiedzie, proszę, proszę.
takim razie? Ło, dziękuję tutaj za...
Proszę, proszę sąsiedzie.
My tu razem z Aberką sąsiadem. I teraz jakbym go z... Ty! Myślałem, że ten lamus mi tutaj zabierze. Dobra, elegancko mamy pół płytki. Dobra, a ja chłopaki dziękuję wam bardzo za to, że tutaj byliście i mi pomagaliście.
Luzik, arbuzik.
E, Elvisek, chodź, tutaj mam dla ciebie nagrodę. Proszę bardzo, to jest dla ciebie.
Nasionka, dziękuję, sąsiedzie.
E, proszę bardzo.
Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany.
Ło, aż wyrosło stare drzewo, jak po nim
Mam
Wow.
przeszedłeś.
nadzieję, że przez wszystkich was lubiany.
A na tą chwilę bardzo wam dziękuję za ten odcinek. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować, pamiętajcie o tym, żeby łapkować i wbijajcie również na sklep, bo już od e, którego Aberka?
dwudziestego trzeciego i czwartego maja, czyli ten weekend.
Tak.
No, tak, darmowa dostawa, zatem dzienny dziecka.
No, darmowa dostawa z kodem Dzień Dziecka i będzie nowy wzór Bobo, więc polecam bardzo gorąco, więc akurat, akurat macie fajną promocję.
Dzienny.
I na tym wzorze możemy zdradzić coś więcej, czy nie?
Nie, to tajemnica.
Nie? Dobra, to tajemnica, to w takim razie wchodźcie, bo będzie elegancki wzór, a na tą chwilę ja będę uciekać i cóż, Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany i ja uciekam.
Elvisa, zrzuć go.
Co?
A da, dam ci kobla, zrzuć go.
Nie! Nie ma! Nie ma szans! Nie będziesz mnie tutaj zrzucać!
Uda mi się!
Patrz, jak cię tutaj wyjaśniam, patrzcie!
Poddaj się! Poddaj się, babasku!
Nie! Tylko nie moja... No zniszczyłeś mnie!
Tak!
Nie!